Cześć. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, czy mózg jest w stanie wywołać chorobę fizyczną. Oczywiście wiemy, że wirusy z zewnątrz, jakieś bakterie, to jak najbardziej tak. Ci zajmujący się altmedem, no to wiedzą, że jeszcze pasożyty. Są fani medycyny germańskiej, którzy uważają, że każde większe choróbsko przydarzyło się w związku z jakimś wydarzeniem traumatycznym. No dobrze, pójdziemy tym nurtem, ale nie w medycynę germańską, tylko po prostu zobaczymy, jakie zachowania, jakie twoje emocje są w stanie rzeczywiście wpłynąć na twoje zdrowie fizyczne. Przygotowałam cały artykuł, on jest długi, podparty dużą ilością badań, dlatego dzisiaj jest ta nawika, dlatego że źle pojmujemy pewne rzeczy. Psycholog poradzi ci coś innego niż to, co trzeba zrobić w pewnych sytuacjach. Na przykład, zobacz, stresy. To wszystko wiadomo, że jednak ten stres będzie oddziaływał na ciało. Artykuł porusza bardzo dużo medycznych zagadnień, ale również rozkmin tego typu, o czym teraz mówimy. Czyli włożyłam tam wszystko. Są linki do badań, jeżeli masz taką potrzebę, to jak najbardziej możesz w to wniknąć. Ale dzisiaj chcę porozmawiać tak, tak zwyczajnie, tak po ludzku, bo mamy błędne wyobrażenie na temat, co nam tak naprawdę zaszkodzi. Boimy się zawodu miłosnego bardzo i bardzo wtedy cierpimy i jesteśmy... I o ile depresja rzeczywiście może skutkować bardzo negatywnie, te wszystkie rzeczy, które mogą wypływać z depresji, wysokie ciśnienie krwi, dodatkowe skurcze serca, niedotlenienie tkanek, niedotlenienie mięśnia sercowego, to wszystko i tak dalej. Więc ten zawód miłosny rzeczywiście, czy na przykład nieporozumienia w pracy, kłopoty w pracy, to wszystko tak, ale jakoś pracownik, który jest zgnębiony, ma mniejszą szansę na zawał niż cyniczny szef. Dlaczego? O co chodzi? Dlatego, że te uczucia, że zostałaś zawiedziona w miłości, że ufałaś, że w tej pracy, jeżeli włożysz z siebie bardzo dużo, to cię docenią, to zostaniesz zauważona i tak dalej. A tu okazuje się, że nie, ale jeżeli jesteś dalej ufna, bunt, który jest twoją ostatnią szansą, nie polega na tym, żeby zacząć nienawidzieć, żeby obmyślać zemstę, żeby szukać, co ten adwokat ci nie podpowie, albo właśnie jak taki dyrektor odpowiedzialny za wiele, robi się takim cynikiem, robi się taki nieczuły, nieludzki, nikomu nie ufa, wszystkich podejrzewa o złe knucie, o złe myśli. A dlaczego? Bo sam ma takie myśli. To zabija najbardziej. Cynizm, chęć knucia, to jest, to, to są wyszarpywane Takie ubytki energetyczne głębokie, dużo głębiej, bo ty, jak jesteś w zawodzie miłosnym, czy cię wyrzucono z pracy, czy masz stratę materialną, to w twojej przestrzeni energetycznej są ubytki, tak, ale tam w środku, w tobie jest kula pięknych rzeczy, bo ufność do ludzi, kochanie ludzi, kochanie zawsze jest na tak, zawsze. Nienawiść zawsze jest na nie. To nienawiść rujnuje, to chęć zemsty, to zazdrość. To są cechy, które naprawdę i teraz możesz do tego podchodzić teoretycznie, ale w momencie, jak zostajesz pozbawiona pracy albo zostajesz porzucona, masz tym bardziej, że psycholog ci mówi, że to są takie naturalne, że przejdziesz przez te wszystkie fazy. No i co sobie myślisz, to będzie łatwiejsze, to mnie uratuje, mam już wtedy mniej myśli samobójczych. Jest tak, jeżeli w głębokiej depresji, to rzeczywiście wręcz przeciwnie, może być tak, że po psychotropie masz więcej siły do tego, żeby popełnić samobójstwo. Tak też bywa. Także, ale psychiatria o tym wie. To się zawsze w głębokiej depresji nie robi się takich rzeczy, żeby kogoś wypuścić do domu. Ale tutaj chodzi o to, że po prostu ty myślisz, że to ci pomogło, że mniej cierpisz. Nie. Zadajesz ból somatyczny ciału. To są te zawały z miłości. To są te problemy, że zaczynasz nienawidzieć, że chcesz się zemścić, że idziesz łeb za łeb, ząb za ząb, że dyrektor robi się taki cyniczny, jesteś cyniczna. Cynizm jest na pierwszym miejscu do choroby somatycznej. Uczucie cynizmu, wyższości, wywyższania się nad innymi w taki sposób chory. To jest pierwszy krok do tego, żeby się poważnie rozchorować. I też jeszcze jest coś takiego, że na przykład ten smutek, depresja. Często widzimy taki obraz w kinach, w filmie amerykańskim, że laska siedzi, włącza, prawda, Bridget Jones, włącza tylko takie, ten sam idzie program, ten sam film o miłości i ona cały czas zjada wszystkie czekoladki. I sobie myślimy, no cukrzyca murowana typu dwa właśnie od tych czekoladek. Okazuje się, że nie, że to nie tylko ta cukrzyca typu dwa jako wynik depresji może nastąpić, kiedy nie zjesz żadnej czekoladki. Po prostu gospodarka cukru jest zaburzona. Przepływ krwi się zmienia, jest przyspieszone tętno, czyli skutki kardiologiczne, raki nawet, skutki zwykłych chorób somatycznych, choroby cywilizacyjne, problemy żołądkowe, jelitowe, I B S, te wszystkie rzeczy, to wszystko może być i jest bardzo często skutkiem tego, że jesteś nieprzystosowany. Ta nadmierna mobilność, a polecę se tu, a na weekend jestem w Rzymie, bo za darmo, bo za pół darmo, a potem lecę do Palermo, a potem lecę na Majorkę, albo do Monte Carlo i tak dalej. To skutki takie to są, słuchajcie, mdłości, złe samopoczucie, To wszystko oddziaływuje na nas. Szanuj swoje ciało, kochaj te wszystkie uczucia, te uczucia. Miłość zawsze jest pozytywna. Zawód miłosny jest o wiele bardziej pozytywny niż chęć zemsty, nienawiść. To, że ty przychodzisz do pracy i chcesz dobrze pracować, a szef jest porąbanym gościem, ponieważ ma potężny problem. Przecież wiemy, z jakiego powodu ten człowiek, który tam umarł niedawno, wielki korporator, no to, to był człowiek, który chciał czuwać nad wszystkimi i on był często bez serca. To, to ja wam powiem, bez serca. Nie wymienię nazwiska, ale to jest moje osobiste zdanie. I ja mówiąc to, nie mam na myśli, że medycyna alopatyczna popełnia tutaj jakiś błąd. Nie, bo to jest, tak jest. To przychodzi, to niby daje ulgę, ale nie idź w to. Nie idź w to. Dalej ufaj ludziom, dalej wiedz o tym, że przyjdzie praca taką, jaką chcesz. Wysyłaj pozytywne intencje. To jest dobry moment do zrozumienia, że warto przeskoczyć na inną linię życia, jeżeli rzeczywiście na tej linii życia, na której jesteś, ciągle się coś dzieje takiego, co ci nie odpowiada, bo zasłużyłaś na najlepsze. Jesteś najbardziej cudowną osobą. Mów do siebie tak, tak słodko, tak ciepło. To jest takie ważne, żeby wyjść z tych wszystkich smutków, z tą pełną... Nie rozczulaj się nad sobą. To jest... Nie, jakieś tam wybuchnięcie płaczem to jest może być jakaś ulga, ale zadręczanie się płaczem, płacz taki długi, takie wycie, obciąża całą klatkę piersiową, twoje serce. Nie, nie, nie rób tego. Po prostu po co? Z miłości do siebie tego nie rób. Znajdziesz pracę, będzie wszystko. Zacznij manifestować inną rzeczywistość przy pomocy newilowskich, godardowskich tych zaleceń, pomocy, prawo założenia. Załóż, że to, gdzie chcesz, to, gdzie idziesz, już jest. Naprawdę. I to można się upierać, że to ma być koniecznie ta praca, można się upierać, że to ma być koniecznie ten człowiek, ale może ty sama z serwerowni w tej cztery D jest ten człowiek dla ciebie. Jak najbardziej. Tam są, tam jest wszystko, tam są wszystkie opcje, bo już byłaś z nim, już byłaś w tej pracy, ten dyrektor jest, już dostałaś kredyt i potem miałaś problem ze spłatą kredytu. To wszystko było, to wszystko jest w bazie danych, ale tam są też najlepsze wersje, które mogą się tobie przydarzyć. Tam jest wszystko, co ci się może przydarzyć, najwspanialszego, to co chcesz, tylko niczego nie zaczerpniesz, dopóki sama tego nie poczujesz. A jeżeli jesteś w tych smutkach, w tych depresji, w tym braku akceptacji, bo możesz być smutna, ale przyglądaj się temu smutkowi, bądź jakby z boku siebie. To jest ta, ten trening tej uważności, czyli tego obecności. No jestem smutna, no i co z tego? No i na jaki temat? No dobra, no to jestem smutna, ale robię to, prawda? I to pomaga. I ta, w takim stanie nie spadniesz wibracyjnie do tego poziomu. Będziesz się trzymać. Mało tego, jesteś w stanie W pewnym momencie być smutną i jednocześnie być wdzięczną za ten smutek. I może być tak, że twój smutek już chce przejść, już chce przejść, a ty powiesz z tej wdzięczności jeszcze chwilkę, jeszcze chcę więcej zrozumieć, jeszcze troszeczkę pobądź w tym smutku, ale żadna nienawiść, nienawiść, cynizm, wrogość, knucie przeciwko komuś, ciągle podkopywanie innych ludzi, wysyłanie hejtów, śledzenie z nienawiścią stron ukochanego, Instagrama, patrzenie, czy on się już z kimś nie związał i tak dalej, rozdrapywanie tych ran, ach, powiedział to, ach, nieczuły, ach, czy w tej pracy ona gorsza, dużo gorsza, a dostała to, czy to przypadkiem nie było przez coś tam, przez łóżeczko, przez biureczko, przez organoleptykę. Nie wnikaj w to. Te wszystkie myśli doprowadzą do twoich chorób. Tak naprawdę doprowadzą do chorób. Teraz ci może pomogą, bo potrzebujemy takiego, no jesteśmy, jesteśmy tacy złożeni, prawda? Jesteśmy skomplikowani, jesteśmy zajebiści, jesteśmy diablo-anielscy, jesteśmy ludzko-nieludzcy. To jest wszystko w naszym, ale twój wybór. Pozwól sobie na coś, pozwól sobie na cierpienie, pozwól sobie na wściekłość na szefa, ale chwilę, patrz na to, ale nie idź w tę nienawiść, nie idź w chęć zemsty, nie goń za wszystkimi. To znaczy możesz to wszystko zrobić, tylko weź na klatę, jakie mogą być tego skutki. Możesz, bo jak rzeczywiście jest tam walka, masz sytuację, no bierzesz tych prawników, bo, bo widzisz, że związałaś się z jakąś bestią i to jest obiektywna bestia, to jest po prostu swoją drogą dlaczego, w jakim ty byłaś, na jakich ty byłaś wibracjach, że przyciągnęłaś taką bestię. To jest po prostu inna sprawa. Wtedy idziesz, robisz to, ale to świadomie, bo czasami możesz powiedzieć, dobra, jestem naprawdę nie na tej zasadzie, o, ja muszę wziąć na siebie wszystkie cierpienia świata. O nie, nie, tylko mówisz sobie, dobra, ja to widzę i świadomie godzę się po to, żeby nie wejść w to samo poczucie walki. Zbuntuj się, niech to będzie twój ostatni bunt. Ostatnia szansa na bunt. Będę inna, przeskoczę na inną linię życia, wejdę w inną równoległą rzeczywistość. To wszystko jest. Fizyka kwantowa już to dowodzi. Wszystko jest, wszystko się dzieje i to w dowolnych kierunkach. Będę wdzięczna już sobie za to, gdzie jestem, chociaż jeszcze tam mnie nie ma teoretycznie, ale już jestem, w cztery D jestem. I w ten sposób zaczniesz rozpuszczać swoje cierpienie. I w pewnym momencie osiągniesz taki stan, że powiesz cierpienie, dziękuję, jestem wdzięczna, jestem wdzięczna ludziom, sytuacji, dziękuję serwerowni, tam mądra świadomość tam siedzi, to jesteś też część ciebie, to jesteś też ty, to jesteś ty, prawda? I jesteś w stanie podziękować, bo w życiu byś dla siebie nie przygotowała czegoś takiego. Koniecznie on musi być, albo koniecznie ja muszę być w tej pracy. I nagle okazuje się, że ty jesteś vlogerką, blogerką, a to nie on cię uszczęśliwi. Ty jesteś w stanie uszczęśliwić naprawdę kogoś innego.
Jak tutaj nie chciało, nie żarło, to jest, opcja jest nieskończona. Zawsze sobie powiedz, nie lituj się nad sobą. Będzie cię wspierała własna moc pod warunkiem, że będzie w tobie miłość. Jeżeli pojawi się nienawiść, odbierze ci najpierw sen, będziesz knuła w nocy, bo z miłości w końcu spłakana zaśniesz, ale nienawiść nie. Będziesz podbudzona, podjudzona, będziesz ekstatycznie zła, wściekła. Nie zaśniesz. A jak długo nie zaśniesz, jak będziesz miała te wszystkie, to się pojawią i choróbska, i ciśnienie, i inne rzeczy. I w końcu przyspieszysz odłożenie widelca. Na jaki temat, z jakiego powodu? Że pracę straciłaś, albo kasę straciłaś, albo gościa, którym jesteś jednością. No mało to towaru chodzi po świecie naprawdę fajnego. Naprawdę. Faceci są dzisiaj tacy bezbronni. Można haczyć, hacz. Rób co chcesz, tylko z miłością i nie planuj zemsty. Nie możesz użyć drugiego człowieka tylko po to, żeby to był plaster, żeby to była ulga, bo to się odbije na tobie, na tobie. Bardzo. Bądź mądrą dziewczynką, bądź mądrym chłopakiem. Nie bądź za bardzo mobilna, bo od siebie nie uciekniesz. Gdzie byś nie pojechała. Siedź na dupie albo gdzieś znaleźć jakieś fajne miejsce na świecie, tam se siedź. Ale nie, że ty jeszcze w Rzymie. Może w Rzymie mnie tak nie będzie darło. Może tu. A jak jeszcze masz problem kredytowy, to jeszcze idziesz na kredytówkach, to już w ogóle potem jeszcze jest jeszcze gorzej. No, mamy sobie polepszać. A ja Cię we wszystkim wspieram. Cześć, awatar Pepsi Eliot mówi papa.